Kolejne wejście, kolejne nagranie, bo nadal szukamy.
Sztuka Transmandali. Teatr, który budzi zmysły.
Jak Cię zachęcić, jak może trochę przewrotnie sprowokować do tego, żebyś przyszedł, przyszła i obejrzał sztukę Transmandali, może zainspirować do tego, że warto doświadczać nowego. Ale ja mam do Ciebie, Szymon, pytanie. Jak myślisz, skąd w nas taka potrzeba? No bo robimy spektakle od tylu lat, znamy formułę, potrafimy to robić, wiemy, jak posługiwać się wszystkimi elementami teatralnymi i narzędziami teatralnymi. Nasze spektakle spotykają się z dobrym odbiorem publiczności, a my zamiast to robić, powtarzać, no nagle robimy taką... Nie zrobimy spektaklu, zrobimy sobie takie wydarzenie, sztuka Transmandali. Ja czasami się zastanawiam, dlaczego ja nie mogę tak łatwo zrobić kolejną premierę po prostu. Dlaczego?
No ja myślę, że to jest chyba naturalna jakaś cecha twórców poszukujących, którzy chcą cały czas odkrywać coś nowego. To trochę porównam to do, nie wiem, kariery i twórczości Milesa Davisa, który regularnie co 3-4 lata zmieniał diametralnie jakby styl muzyczny, w którym grał. I właściwie zmieniał muzykę jazzową, ale też właściwie teraz popularną, można tak powiedzieć. No i był cały czas taki niespokojny. No okej, coś się sprawdziło, no to mógł przez następne 40 lat to grać. No u nas trochę jest podobnie. Mamy momenty, kiedy po prostu chcemy czegoś poszukać, chcemy czegoś odnaleźć siebie w innej formie.
Ja nawet nie wiem, czy my chcemy poszukać. Ja myślę, że to nawet nie wiąże się z jakimś chceniem, tylko z jakimś poczuciem konieczności poszukiwania, nie? Że to nie jest nasza decyzja. O, wiesz co, to poszukajmy teraz czegoś, tylko to jak gdyby pcha nas, nie?
Nie, no to się tak, to się bierze naturalnie, ale to też jest tak, że my w tym wydarzeniu też pokazujemy siebie trochę w nowej odsłonie.
Tak.
Siebie w innych rolach, z innymi jakimiś doświadczeniami. Więc te ostatnie 2-3 lata, kiedy mieliśmy przerwę od robienia takich regularnych spektakli teatralnych, też pozwolił nam się rozwinąć w trochę innych sferach i to tam jest. A że akurat pojawiła się mandala, pojawiła się ta pasja Michała do tworzenia mandali i jego też artystycznego zagłębiania się w ogóle w tym całym procesie, czyli doprowadzenia do tego, że nagle stworzył mandalę, która się porusza dzięki oświetleniu, no to się wszystko gdzieś zgrało jakby z nami. Zgrały się jakby twoje fascynacje olejkami, zapachami, moja fascynacja graniem na gitarze basowej. To są jakieś inne nasze aktywności, które wszystkie oczywiście są w tym jednym zbiorze twórcy teatralni, którzy tworzą, poszukują, konfrontują to jakby z widzami, ale jest to jakaś, myślę, nowa forma. No, na pewno też Michał jest takim, nazwijmy to elementem, który nie występował u nas jako człowiek i jako jego twórczość od wielu lat, chociaż stworzyliśmy z Michałem dwa spektakle.
Mhm.
Był autorem komiksów, które były tłem wydarzeń, to tak.
Scenografią w zasadzie, nie tłem, a scenografią. Mhm.
To na takim artystycznym poziomie spotykamy się właściwie tak w takiej dojrzałej formie, jako trójka dojrzałych artystów po raz pierwszy chyba.
Tak. Jeszcze jak mówiłaś nowe fascynacje, to jeszcze u siebie bym dołożyła pracę z kodami podświadomości, bo to też się tutaj wyzwala w zasadzie w tym całym spotkaniu w sztuce TRANS-MANDALI. A tutaj, bo dostałam w prezencie też od Michała małą mandalę. To jest takie maleństwo do dotykania, do zachwycania się i do bycia. I jest z nami tutaj. Natomiast ta mandala, która jest w sztuce TRANS-MANDALI, to jest duży obraz 160 cm na 160 na razie, bo Michał już ma w planie powiększenie mandali, żeby mogła być bohaterką dużo większych przestrzeni teatralnych. Ale to, o czym też rozmawialiśmy i ty na to zwracasz uwagę, to to, że w takim świecie cyfryzacji, projekcji, my też w teatrze uwielbiamy projekcje wideo i pracę z rzutnikiem i ta wrażeniowość, którą daje technologia, ale chyba to, czym się też tutaj zachwycamy i co chcemy też mocno podkreślać, to to, że to jest realny, bo można by sobie wrzucić jakiś obraz projekcji i byłaby zmieniająca się poprzez po prostu wideo mandala, ale tutaj to, że to jest właśnie realny, materialny, fizyczny obraz, przepiękny i to, że poprzez zmianę światła ona po prostu zaczyna nabierać wielowymiarowości, no to co to robi? Bo to coś robi w mózgu.
To robi tak w mózgu.
Ja nie umiem tego jeszcze, znaczy fajnie byłoby tutaj z jakąś osobą od neurobiologii porozmawiać, bo to się uruchamia coś, czego ja nie potrafię, tak jak potrafię powiedzieć, jak zmysł węchu, jak pod wpływem tych bodźców zmysłu zapachowych, co się dzieje w mózgu, bo to są bardzo poważne i duże procesy, które się odbywają, bo zmysł węchu jest niezwykle pierwotnym i ważnym naszym zmysłem. Tak tutaj nie umiem tego ująć jakoś tak w słowa, ale umiem określić, że jest to bardzo hipnotyzujące.
No ja myślę, że to jest trochę tak jak po długim okresie bycia w mieście, nie wiem, w blokowisku, ale też w centrum miasta, a nagle jedziesz do lasu. I las dostarcza ci wrażeń wizualnych, które nie wiesz do końca dlaczego, ale są dla ciebie przyjemne, że masz po prostu inny rodzaj harmonii, inny rodzaj powtarzalności też.
Harmonii też, nie? Mhm.
No las też jest taką, ma w sobie coś hipnotyzującego. Drzewo, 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 ścieżka. Ale odczuwasz tę przyjemność. To trochę jest tutaj tak, że ten nasz zmysł wzroku, mam takie odczucie, rzadko, no stąd potrzeba człowieka do obcowania ze sztuką, oglądania, pójścia na wystawę, bo ten zmysł wzroku rzadko dostaje to, co na przykład dostają kubki smakowe, że sprawiasz im jakimś smakiem przyjemność. To wzrok rzadko dostaje tę przyjemność estetyczną i trochę ta mandala jest takim doznaniem, można to porównać do kubków smakowych, kiedy jesz jakieś swoje ulubione danie i smaki i nie możesz przestać.
O, wiesz co mi przyszło? Przerywam ci, ale to mi się skojarzyło teraz, no bo ta przyjemność, taki, że nagle masz takie wow, to trochę mi się to kojarzy z zorzą polarną.
No mi się skojarzyło z wyspą Koh Rok w Tajlandii, która nie jest tknięta przez człowieka i na której występuje ekstremalny poziom jak piękna, czyli błękitu, seledynu, białego piasku, czegoś, co uderza po prostu. Uderza.
Mówimy teraz o takim odczuciu, wrażeniu, a nie o porównaniu jednego do drugiego.
Tak. No to tu jest coś takiego, że nagle, kiedy ta mandala nabiera tych kolorów, tej zmienności, tego trójwymiaru, no to wzrok ma jakiś taki rodzaj przyjemnego pokarmu.
Mm.
Właśnie, bo to są bardzo intensywne wrażenia wzrokowe. Znaczy jest to jakiś rodzaj właśnie po części no, teatru, teatralnej mandali, teatru mandali, no bo ona jest jakimś bohaterem tego wydarzenia, jej ruch, jej intrygujący jakiś taki w tej czarnej przestrzeni, ta jej jasność, jest coś takiego uwodzącego w tym bardzo, ale ja myślę, że trzeba też zwrócić uwagę na pewną atrakcyjność tego faktu, bo jest to rodzaj doznania, które nie występuje, przynajmniej z takich jakichś poszukiwań naszych, że jest to unikalne na razie wydarzenie, no na skalę kraju myślę, że na pewno.
Mhm.
Wydaje mi się, że też na skalę światową,
No zdecydowanie.
czyli jest to jakiś rodzaj atrakcji, że warto to po prostu zobaczyć i przeżyć trochę no, atrakcji, jak wyszukuje się atrakcji na przykład, nie wiem, w Warszawie, tu trzeba być, tu trzeba być, to zobaczyć, to odczuć, to ta mandala moim zdaniem dopisuje się do jakiegoś takiego zestawu atrakcji,
Mhm. Których warto doświadczyć.
których warto doświadczyć, warto być na tym.
Ale jeszcze, bo zastanawialiśmy się, od czego zacząć nasze nagrania, I powiedziałam Szymonowi, żeby wpisał w Wikipedię, co to jest mandala. Wiemy, co to jest mandala, ale zobaczymy, czy jakieś sformułowanie nas gdzieś naprowadzi. I właśnie tutaj mamy otwarte. I jest tutaj napisane mandala buddyjska. To harmonijne połączenie koła i kwadratu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co dla mnie jest ważne, i szczególnie na tym etapie mojego życia, to to, że całe to wydarzenie, ono, mimo że samo pojęcie mandali, ono wypływa z jakiejś ścieżki religijnej, natomiast to wydarzenie, ono nie jest powiązane z żadną chyba filozofią i z żadną religią na pewno. No filozofię jakąś wytwarzamy, no bo po prostu tworząc coś nowego, nadając temu jakąś ideę, nie ideologia, ideę, no to tworzy się siłą rzeczy jakaś filozofia. Natomiast nie jest to związane z religią i też to, co ważne, to mandale tworzy się z intencjami i to, co pamiętam, jak Michał zaczął malować mandale, to z niego też tak wypłynęło. Zresztą ten obraz za nami, tam jest kobieta wpisana w mandale, kawałek widać. Uwielbiam mieszkać z tym obrazem. To malował mandale właśnie te mniejsze, te, które już pokazywałam, z intencjami. Natomiast mówił, że malując te mandale miał takie poczucie, że on nie ma żadnej intencji. On po prostu niesie go ręka i maluje to, co czuje, że ma być namalowane, natomiast nie jest to opatrzone żadną intencją. I to dlatego nas otworzyło też do takiej narracji w trakcie wydarzenia, że każda osoba, która ogląda, nadaje własną intencję tej mandali, w zależności intencje, no, czym jest intencja, też znowu może mieć jakieś różne skojarzenia i konotacje, ale po prostu nadaje taki tytuł, czy taką wartość, czy jeszcze jakiś synonim znajdziesz? Tytuł, wartość, czy skojarzenie, jakie po prostu się naturalnie rodzi w każdej osobie z osobna i to jak gdyby tworzy jedną wielką intencję tego wydarzenia, obrazu, czy właśnie tytuł. I to jest dla mnie szalenie ciekawe i dla odbiorców również.
Wiesz, ta mandala, ona po prostu jest tutaj dziełem sztuki, które jest, z którym się obcuje, które jest oderwane od no właśnie jakiejś takiej jednoznacznej filozofii, chociaż to jak się czyta o mandalach i o no to mamy powiązania człowieka z ziemią, z obecnością, z byciem, z centrum wszechświata, z twoim centrum.
Mhm.
To wszystko w tej mandali symbolicznie gdzieś jest zaklęte.
Mhm. Tak.
No tylko, że właśnie u nas jest ta dodatkowa wartość, że to jeszcze staje się rodzajem właśnie takiego <clears throat> wizualnego seansu.
Powiedziałabym wpisane nawet, żeby... Mhm. Mhm.
Czyli na scenie mamy mandalę autorstwa Michała Engelmajera.
Mamy Ciebie.
Jestem ja ze słowem, jesteś ty z basem. Michała nie widać, bo on operuje dźwiękiem i właściwie moim mikrofonem i światłem. No i są poruszane zmysły. Zapraszamy, Sztuka Transmandali.
Zapraszamy.